Witamy Polacy z Poznania, dwudziesty szósty dzień kwietnia. Kończy się pikieta przeciwko temu, co wyprawia Unia Brukselska. Unia Brukselska, która jest zwykłą, prywatną firmą, a próbują nam, Polakom z tysiącletnią tradycją, naszemu państwu narzucać swoją wolę. Głos zabierze pan Edward, wielki poznański patriota. Proszę bardzo, panie Edwardzie.
Dzień dobry Państwu. Serdecznie witam y, szanownych słuchaczy. Y, informuję, że odbyła się dzisiaj pierwsza pikieta przeciwko tej Unii, którą mamy. Y, I informujemy, że ta Unia to nie jest ta Unia, do której wstępowaliśmy.
Głośniej, panie Edwardzie. Tak, tak, głośniej.
To jest już zupełnie inna Unia. Pod wzglę-, jest pod każdym względem gorszym i po prostu ta Unia nam zagraża. Zagraża naszym patriotom, naszej polskości w ogóle zag-, zagraża. Co mo-, co robić? Musimy walczyć. Sami dokładnie jeszcze nie wiemy, ale wiemy, że rozpoczyna się już powoli w Polsce taki ruch. I ten ruch musi trwać tak długo, aż do skutku. Nie wiem, co jeszcze powiedzieć. To, to...
Dziękujemy, panie Edwardzie. Jeszcze wrócimy. Teraz, teraz głos zabierze kamrat z Poznania, pan Jarosław Krukowski.
Dziękujemy.
Proszę bardzo, panie Jarosławie. Bliżej i ostro.
Czołem Wielkiej Polsce. Jesteśmy tu, żeby zasygnalizować nasz sprzeciw wobec tego, co, co będzie się działo z Polską według planów Unii Europejskiej. Unia Europejska regulu- chce regulować każdy aspekt życia, wymyślać różne podatki od, od, od praktycznie wszystkiego. Wszystkie decyzje chce podejmować za nas, a władze naszego państwa przez nas wybierane nie będą miały na nic wpływu, nie będą w ogóle nawet py- pytane o zdanie. Najlepszym przykładem jest to, że ostatnio stwierdzono to, że żaden kraj nie ma już prawa sprzeciwu wobec dyrektyw Unii Europejskiej, co do tej pory było jednym z praw fundamentalnych. Nasza wolność i niezależność jest coraz bardziej ograniczana. Wszystko się nam narzuca. Jako Polak uważam, że możemy rządzić się sami, nie potrzebując żadnych panów z żadnej strony. Potrafimy sobie poradzić sami i, i, i myśleć samodzielnie.
Dziękujemy, panie Jarku, dziękujemy. Tak jak panowie powiedzieli, prywatna firma, prywatna firma, Unia Brukselska, prywatna firma nam, Polakom, mówi, co mamy robić. To już nie jest wspólnota narodów, to już nie jest Unia, to już jest po prostu niebezpieczeństwo dla Polski i dla Polaków. Dziękujemy.